Cześć, jestem Klaudia.
Cześć, jestem Natalia.
Jesteśmy przedstawicielkami projektu edukacyjnego dla dzieci W świecie bajek, który stworzyliśmy z naszymi znajomymi w ramach Olimpiady Zwolnieni z Teorii.
W początku warto wspomnieć, jak stworzyłyśmy nasz projekt. O Olimpiadzie Zwolnieni z Teorii dowiedzieliśmy się w naszej szkole na jednej z lekcji W O S U. Stworzyłyśmy grupę, dopracowałyśmy pomysł, zarejestrowałyśmy się na stronie i zabraliśmy się do pracy.
Zapytacie, dlaczego W świecie bajek? Stworzyliśmy ten projekt, widząc powszechny problem społeczny wśród najmłodszych. Ogromny dostęp do elektroniki, gry, bajki, filmy przepełnione złymi postawami i zachowaniami. Efekt? Ograniczona wyobraźnia, przyswajanie złych zachowań, postaw oraz problemy z emocjami. Stworzyliśmy dziewięć autorskich bajek napisanych przez młodych autorów, które następnie nagraliśmy w formie audio, do których powstał unikatowy scenariusz zajęć, materiały edukacyjne, piosenka projektowa oraz zadania interaktywne. A do współpracy zaprosiliśmy przedszkola oraz klasy jeden trzy szkół podstawowych z całej Polski, aby mogły przeprowadzić na terenie swoich placówek lekcje w świecie bajek. Co chcieliśmy przekazać poprzez lekcje w świecie bajek? A więc najważniejsze – wyobraźnia. Chcieliśmy, aby najmłodsi odnaleźli ją oraz poszerzyli. Chcieliśmy również, aby poznali wiele wartościowych zachowań oraz postaw. W naszym projekcie poruszyliśmy tematy przyjaźni, wzajemnej pomocy, równości, życzliwości i wiele innych. Wpleciony został również temat emocji, które najmłodsi mogli poznawać. Szkoły, które zrealizowały projekt W świecie bajek, otrzymały od nas certyfikat udziału w projekcie.
A więc zapytacie o efekty. A więc nasz projekt pomimo sytuacji pandemicznej jest obecny na terenie całej Polski. Z naszymi lekcjami dotarliśmy do stu pięćdziesięciu jeden szkół i przedszkoli, a skorzystało z nich jedenaście tysięcy pięćset sześćdziesiąt pięć beneficjentów, a ankietowani pozytywnie odebrali nasz projekt. Dodatkowym przedsięwzięciem jest stworzenie książek W świecie bajek, które już niebawem trafią do kolejnej grupy beneficjentów. Promowaliśmy nasz projekt poprzez social media, ale nie tylko. Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, plakaty oraz strona internetowa projektu. Poprzez te środki przekazu dotarliśmy do około sześciu tysięcy szesnastu odbiorców.
Wzmianki na nasz temat pojawiły się w gazetach, na portalach informacyjnych, jak i podczas audycji radiowych. Łącznie powstało aż dwadzieścia pięć wzmianek medialnych na nasz temat.
Dzięki partnerom pozyskaliśmy budżet i wkład, który umożliwił nam realizację projektu. Bez nich by się nie udało. A co dalej z naszym projektem W świecie bajek? Chcemy rozwijać nasz projekt. Mamy ogromną ilość pomysłów, dużo chęci i zapas energii.
Chcemy dalej docierać do najmłodszych i pokazać im nasz świat bajek. Cześć!
Cześć!